Czy jak przedsiębiorca wrzuca coś sobie w koszty, to ma to za darmo? Nie. Już wszystko tłumaczę. Załóżmy, że mamy dwóch przedsiębiorców. Obaj mają na koncie 20 tysięcy złotych i obaj kupili drukarkę za 1000 złotych. Ich stan konta jest nadal identyczny, więc nie ma żadnej różnicy. Ale przedsiębiorca B postanowił wrzucić tą drukarkę w koszty. Co będzie dalej? Załóżmy, że obaj zarobili w tym miesiącu po 10 tysięcy złotych. Od tych 10 tysięcy złotych należy zapłacić podatek. Przyjmijmy, że obaj są na liniówce 19%. Zatem z tych 10 tysięcy trzeba zapłacić 1900 złotych podatku, co oznacza, że na koniec miesiąca będzie miał 8100 złotych więcej. Natomiast przedsiębiorca B, ponieważ wrzucił sobie drukarkę w koszty, podatek liczy nie od 10 tysięcy, a od 9 tysięcy. 10 tysięcy minus 1000, 9 tysięcy i 19% od 9 tysięcy to jest 1710 zł. I taką kwotę przelewa do Urzędu Skarbowego. Jak widzimy, na koncie ma o 8290 zł więcej. Jak widzimy, różnica jest to 190 zł i to jest jedyna różnica, jaka jest na korzyść pracy przedsiębiorcy B, który sobie tą drukarkę w koszty wrzucił. Nie jest to 1000, tylko 190 zł. Jeszcze ciekawiej jest, jeśli chodzi o VAT.
Mazu, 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 mazu.
Załóżmy, że nasz przedsiębiorca znalazł kawałek drewna i postanowił sprzedać go za 100 zł. Dolicza do tego 23% VAT-u, które to trafia do Urzędu Skarbowego. Natomiast jego klient, którym również jest przedsiębiorca, kupuje towar za 123 zł, ale ma prawo odliczyć sobie ten VAT i odzyskać go jak gdyby od Urzędu Skarbowego. Przekształca ten kawałek drewna w figurkę i wycenia to na 1000 zł. Dolicza do tego 230 zł VAT-u, które trafiają do Urzędu Skarbowego, gdy pojawi się klient, który może być na przykład zwykły człowiek, czyli konsument. 1230 zł wydaje klient, 230 zł trafia do Urzędu Skarbowego, a poszczególni przedsiębiorcy zarabiają 100 i 900 zł. Ale w sytuacji, kiedy ostatecznym klientem jest również przedsiębiorca, który na przykład tę figurkę wrzuca do pieca, to on ma prawo odliczyć sobie 230 zł VAT-u. Tak więc jak widzicie, Urząd Skarbowy na tej całej operacji nie zarobił ani złotówki. Tak więc przedsiębiorcy, kiedy wrzucają sobie coś w koszty, to nie dostają coś za darmo, tylko po prostu odzyskują podatek i tylko podatek. Przemyślcie to. Aaaa! A było tak blisko.
By Tomek znów tak nie powiedział, oddaj na niego głos 4 lutego w prawyborach Nowej Nadziei w Katowicach. Zapraszamy.